Siemanko, witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj temat taki, który dotyczy wszystkich, którzy mają własne działki. Trawnik. Musimy go czymś kosić. Moja stara kosiarka, którą widzicie teraz na przebitkach, no niestety jej czas dobiegł końca. Jest to jakiś tam chiński twór z polskiej dystrybucji, który służył mi 10 lat i nie powiem, naprawdę działała, reperowałem ją, wiecie, te blachy, to wszystko, no ale na wszystko przychodzi czas i uważam, że to jest właśnie ten czas, kiedy pora się pożegnać. Słuchajcie, generalnie to ona by pewnie jeszcze skosiła ten trawnik, tylko że trochę ją ruda zjadła, nie? I 10 lat swoje wysłużyła, trochę się tego trawnika już nakosiła, no i niestety skończyła jej się ta obudowa, przez co nie ma już regulacji wysokości, kosi tylko na jednej wysokości. Nóż też już się skończył, a że jest to jakiś tam Chińczyk, to i nóż ciężko do tego dostać. Więc mógłbym ją reanimować, mógłbym się pobawić w jej odrestaurowanie, ale to chyba bez sensu. Pomyślimy o tym może w innym terminie, natomiast teraz po prostu trzeba zamówić nową kosiarkę i do tego przejdziemy. Tu jest zdrowy silnik Briggs Stratton. Pokażę Wam, ta kosiarka stała rok czasu, przez całą zimę na podwórku i zobaczycie, że ona praktycznie zapali od pierwszego strzała. Jestem tego pewien. Silnik jest zimny, żeby nie było, zobaczcie. Więc odpalamy i zamawiamy kosiarkę. Mówiłem, że zapali. To jest dobry silnik. Może go do czegoś wykorzystamy. Jeżeli macie jakiś pomysł, co możemy zrobić z tego silnika, to dajcie znać w komentarzu. Aha, no i najważniejsze, nie zapomnijcie subskrybować ten kanał i jedziemy z robotą. Hej! No i jest. Producent Stiga, model Combi 753 SE. Na taki model się zdecydowałem ze względu na opinie, jakie gdzieś tam znalazłem. Przychodzi nam ona w takim kartonie, jak widzicie. No i w tym kartonie mamy kosz na urobek, olej silnikowy oraz elementy dodatkowe takie jak przystawkę do mulczowania, przystawkę do bocznego wyrzutu, ładowarkę sieciową, akumulator, no i samą kosiarkę, która według opisu na aukcji, gdzie ją kupiłem, jest praktycznie gotowa zaraz do do użytku zaraz po wyjęciu z pudełka. I generalnie to tak jest, ponieważ wystarczy przykręcić ten pierwszy pałąk do samej kosiarki, a następnie drugi, ten, który obecnie trzymam w ręku, do tego pierwszego. Tam jest taki specjalny system mocowania. U mnie niestety on miał urwaną taką opaskę, która to trzymała i chwilkę się z tym bawiłem, już tego Wam nie będę pokazywał, całej tej zabawy, no ale idzie to zrobić. Następnie podpinamy kabel do zasilania. Jest to taka kostka, której nie da się po prostu pomylić i źle jej podłączyć. Opinamy wszystkie przewody. Jest to wszystko w instrukcji, jak sobie to pomocować. Jednym z powodów, dla których zdecydowałem się na tą kosiarkę, są te systemy regulacji uchwytu, które teraz widzicie. Jednym z nich jest możliwość przesunięcia tego górnego ramienia lekko w bok, dzięki czemu możemy omijać, nie wiem, żywopłot i takie tam bzdury. Natomiast druga możliwość to wysokość tego ramienia. To oczywiście jest też w normalnych, standardowych uchwytach. Tutaj jest to dwupoziomowe, tak jak widzicie, można sobie to podnieść i opuścić, tak naprawdę wykonując dwa ruchy i tak to działa. Ok. Czynności przed odpaleniem. No to wiadomo, kosiarka przychodzi niezalana, więc musimy zalać ją olejem. Tu jest olej akurat markowy Stigy dołożony do tego zestawu. Należy pamiętać, że puste opakowanie po oleju nie do kosza, tylko trzeba je wywieźć do PSZOK-u. Wspaniały rzut. Ok, olej zalany, sprawdzamy poziom. Jeżeli jest go za mało, no to wiadomo, trzeba dolać. Lepiej nie przelewać, bo potem zabawa z odlewaniem. W zestawie mamy ładowarkę sieciową. Ma ona taki bajer, że możecie sobie przepiąć zarówno na złącze europejskie, jak i na te złącze USA, czy tam do Wielkiej Brytanii na trzy piny. No wiadomo, u nas to nie zadziała, więc wracamy do naszej europejskiej. Również akumulator. Po wyjęciu z pudełka okazało się, że jest naładowany, co mnie trochę zdziwiło. Ma on gniazdo do podłączenia, no i system, który pokazuje, czy bateria jest naładowana. Jak widzicie, jest naładowana, więc mogę bez problemu wpiąć ją od razu do kosiarki i kosiarka jest gotowa do odpalenia. Pozostało zalać benzynę. Podpinamy kosz, no to standardowa czynność. Kosz posiada taki specjalny system do sprawdzenia napełnienia, ale z doświadczenia już wiem, że działa on średnio. Kolejna rzecz to taki kluczyk do blokowania zapłonu. Nie wiem, do czego to służy i komu do czego, natomiast jest. Bez tego nie odpalimy. Odpalamy kosiarkę.
To ja robiłem. <laughs>
I tu taka mała uwaga od razu. Nie podoba mi się, że kosiarka ma wysoki start, czyli że od razu startuje z wysokich obrotów. Moja stara kosiarka miała wolny start i to jest dużo lepsze i zdrowsze dla kosiarki. No i teraz ta mała prezentacja tego systemu, gdzie możemy sobie rączkę przesunąć na bok, właśnie w celu na przykład obkaszania drzewek, czy też obkaszania żywopłotu. Pomaga nam to w tym, że nie musimy iść i trzeć swoim ramieniem, czy tam barkiem właśnie o ten żywopłot, czy o to drzewko. Takie jest założenie przynajmniej tego patentu. Kosiarka wyposażona jest w system mycia obudowy. Podłączamy wąż, odkręcamy wodę, jak widać leje nam się ona pod spodem. No i w tym momencie odpalamy kosiarkę. Pozostawiamy sobie ją tak na, nie wiem, 2, 3, 5 minut, to już od Was zależy, aby nam się ten kosz wypłukał. Ok, słuchajcie, czas na małe podsumowanie. Kosiareczka działa. Od ostatniego ujęcia minął miesiąc czasu i jakieś 7-8 koszeń, jakie wykonałem tą kosiarką. Nie chciałem <laughs> robić podsumowania zaraz po zakupie, no bo co mogę powiedzieć o sprzęcie nowym, którego nie używałem. Jeden foch, jaki zrobiła kosiarka, to ostatnie ujęcie, kiedy jadę i kończy się to ujęcie, kosiarka zaczęła przerywać, no i zaczęło cieknąć paliwo z filtra powietrza. Tutaj macie przebitkę, co tam się działo. Okazało się, że prawdopodobnie w czasie transportu kurier źle położył paczkę i wypadł taki bolczyk, który w komorze pływakowej trzyma sam pływak. Pływak się opuścił, no i nie zamykał iglicy domykającej dopływ paliwa, przez co te paliwo lało się, ile fabryka dała. Szybka naprawa, zrobiłem to sam po konsultacji ze sprzedającym, no i kosiarka działa, nic się nie dzieje. Tak jak mówiłem, ja nie mam żadnej prowizji, ani to nie jest żadna współpraca, po prostu pokazuję Wam sprzęt, który kupiłem sobie. Kosiarka działa naprawdę fajnie, świetnie zbiera trawę, radzi sobie naprawdę dobrze z tym tematem, mieli mocno tą trawę. Kosz nabija się naprawdę mocno do pełna. Jednym koszem nakładam praktycznie cały worek biodegradowalny. Więcej nie ma sensu, bo się po prostu rozerwie. Praktycznie nie korzystam z tego urządzenia do skręcania na boki, bo ono się skręca tylko w jedną stronę, a ja jestem przyzwyczajony do koszenia w drugą stronę, no i tego po prostu nie używam. Świetna sprawa, starter. Akumulator od momentu, kiedy naładowałem, jeszcze go nie wyciągałem i cały czas jest naładowany, więc dobrze działa spalanie. Dwa zbiorniczki na cały mój trawnik, nie jest go mało, nie jest też jakoś tam dużo, ale z 70 arów, 7 arów gdzieś, przepraszam, jest do koszenia. System mycia, może to nie jest tak, że ona wygląda jak nowa, ale zawsze to opłuczę z tego pierwszego takiego osadu. Jak robimy to regularnie, nie powinno tam się nic wielkiego wydarzyć. Także fajnie działa, płynnie, nie zacina się, nie ma, że staje dęba na jakimś większym obciążeniu. Naprawdę fajnie kosiareczka działa. Ja jestem zadowolony i z mojej oceny takiej prywatnej, nie że ktoś mi za to zapłacił, myślę, że mogę z czystym sumieniem polecić ten model kosiarki. Ok, kończymy. Wielkie dzięki, że obejrzałeś. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to nie zapomnij go zasubskrybować. Za łapki w górę dzięki. Oczywiście komentarze mile widziane. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do następnego.